Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Setup you've got here for tomorrow night. I've been hearing that you and your little friends have been continuously bullying Faye.
Dzisiaj przybliżymy sobie tegoroczny walentynkowy horror o znamienitym tytule Cupid w reżyserii Scotta Jeffreya.
Leave her alone, okay?
Miałem nieprzyjemność oglądać tą produkcję, zatem przybliżę ją wam, abyście wy nie musieli powtarzać mojego błędu.
Didn't think you could get any lower.
Film zaczyna się w walentynki, podczas których młoda dziewczyna wezwała demona, aby uśmiercić swoją rodzinę.
The powers that be take love from others
W ten sposób poznajemy legendę i sposób działania mrocznego bohatera.
as it has been taken.
Przenosimy się prawdopodobnie rok później i poznajemy Faye, młodą czarownicę oraz uczennicę liceum, marzącą o miłości z nauczycielem. Za sprawą niezbyt szanującego się charakteru własnej matki jest gnębiona przez Elise, szkolną lalunię, której wszystko wolno.
Yes, Cupid.
Za sprawą zaklęć próbuje oczarować sobą nauczyciela, zlewając tym samym swojego przyjaciela Mata. Gdy okazuje się, że magia nie działa, licealistka stała się ofiarą żartu Elise i jej przyjaciół. Przywołuje śmierć, aby wysłała na ziemię Kupidyna.
Excited? Nice little setup you've got here for tomorrow night.
Życzeniem Faye jest uśmiercenie wszystkich w szkole.
I've been hearing that you and your little friends have been continuously bullying Faye.
14 lutego Kupidyn przybywa zabijać wszystkich ludzi związanych ze szkołą, nauczycieli, dyrektora oraz uczniów.
Leave her alone, okay?
Na koniec Faye przyznaje, że to był błąd.
Didn't think you could get any lower.
Jednak w międzyczasie Kupidyn zabija mnóstwo osób i nie odpuszcza nawet gdy ta przyznaje się do błędu.
The powers that be take love from others
Do północy zabije każdego, kto stanie na jego drodze.
as it has been taken.
Wszystko kończy się w taki sposób, aby zaprosić nas do kontynuacji, być może w przyszłej części, jednak wątpię, żeby taką nakręcono po tak fatalnej pierwszej.
Yes,
Już mniej więcej wiecie, co się dzieje w filmie, a więc pora na krótką i zwięzłą ocenę.
Cupid.
Zacznijmy od plusów, które teraz zacznę wymieniać. Skończyłem. Serio. Film nie ma ani jednego pozytywnego aspektu. Jak można coś takiego stworzyć? W tym momencie powinienem przeprosić wszystkich twórców i całą obsadę Wysokiej Dziewczyny, którą tak
Leave her alone, okay?
Didn't think you could get any lower.
zjechałem w poprzednim odcinku. Mamy tak. Fatalną grę aktorską i można wymienić całą obsadę bez wyjątku.
The powers that be take love from others
Na szczególne wyróżnienie zasługuje przyjaciel Elise, granej przez Sarę Cohen, który w ciągu swojego niemalże godzinnego pobytu na ekranie ma może jedną kwestię, góra dwie.
as it has been taken.
I nie byłoby w tym nic dziwnego, bo są bohaterowie, którzy po prostu się nie odzywają za dużo, jednakże jego kwestie nie wnoszą totalnie nic.
Yes, Cupid.
Kolejnym punktem są efekty specjalne, rodem z Painta, zaczerpnięte z innego dzieła tego pokroju o nazwie Ptakodemia. Nikt nawet nie pokusił się, aby Kupidyn, w którego wciela się Bao Tie, wyglądał naturalnie.
Excited? Nice little setup you've got here for tomorrow night. I've been hearing that you and your little friends have been continuously bullying Faye.
Totalna porażka. Po raz kolejny.
We're alone, okay?
I kolejny minusik, albo właściwie wielki minus. W ten sposób płynnie przechodzimy do charakteryzacji, bo tutaj znowu rozchodzi się głównie o Kupidyna.
Didn't think it could get any better. Take love from
A ta charakteryzacja kuleje. Powiem tak, jakbym zobaczył coś takiego, takiego morderczego Amora w teatrze, pewnie nawet bym klaskał.
as it
Jednakże to jest film i w dobie czasów, gdzie na dużym ekranie komputerowo można zrobić praktycznie wszystko, widzimy charakteryzację człowieka w pokracznej masce bez jakichkolwiek emocji.
Cupid.
To tak jakby sobie z nas zażartowano po całej linii i zrobiono nas w konia, puszczając bądź zapraszając nas na ten film. Podsumowując, aktorzy są z jakiejś PRL-owskiej łapanki, najbardziej pożądane sceny nie następują, a cały horror jest straszny, tak straszny, że do wywalenia. Nie zasługuje na choćby pół gwiazdki, gdyż od samego początku budzi zażenowanie. Tymczasem zapraszam oczywiście do dyskusji i prześciganiu się w hejtowaniu tego tytułu, bo wątpię, żeby ktokolwiek go doceniał w jakimkolwiek stopniu. Z czystym sumieniem przyznam, że ten film to najgorsze 90 minut w moim życiu. Żegnam się, do usłyszenia.